Bez wiktorii pod Warszawą, bez cudu nad Wisłą polskie państwo by nie przetrwało. Nie wiemy więc, czy dziś moglibyśmy swobodnie tu stać jako Polacy i wspominać to ważne wydarzenie w naszej historii. Nie przypadkiem czcimy naszych przodków, tych, którzy walczyli o polskie państwo, o to, aby ono istniało, aby przetrwało, aby przetrwały polskie tradycje, polski naród, polska kultura, związek z Kościołem. Bo każde kolejne pokolenie ma przed sobą podobne zadanie. Ma nieść ten sztandar wolności, sztandar polskiego państwa, tak aby ono przetrwało dla kolejnych pokoleń. To przesłanie więc obrony ojczyzny, z którym walczyli żołnierze pod Radzyminem, Ossową, a potem także tu w okolicach Sokółki, w Bitwie Niemeńskiej, jest ciągle aktualne. My ciągle musimy walczyć o wolną Polskę, po to, aby nie tylko dziś, ale także nasze dzieci, nasze wnuki, nasze prawnuki mogły spokojnie cieszyć się wolnością i przy okazji takich uroczystości jak dzisiejsza zakrzyknąć: niech żyje wolna Polska!
Dzisiaj polscy żołnierze mają swoje święto. Dziękujemy Wam za wytrwałą służbę dla ojczyzny, profesjonalizm, za dzielność, odpowiedzialność, codzienne wzorowe wypełnianie obowiązków, czasem z narażeniem życia. Stoicie na straży bezpieczeństwa Rzeczypospolitej w momencie, w którym granice naszego kraju stanęły w obliczu kryzysu migracyjnego i zagrożeń hybrydowych ze strony rosyjskiego reżimu. Dzięki postawie polskich żołnierzy i funkcjonariuszy pokazaliśmy determinację całemu światu, broniąc polskiej granicy, granicy Unii Europejskiej. Stanęliście na wysokości zadania.
Od wielu, wielu lat mamy możliwość spotykania się tutaj, ażeby uczcić ważne wydarzenia w naszej ojczyźnie, mówić o nich, czcić pamięć naszych bohaterów, domagać się prawdy. Tak też i dzisiaj. 123 lata temu cały naród, licząc tylko na siebie, stanął do walki. Kobiety zdejmowały obrączki, pierścionki i obroniliśmy Polskę, Europę i świat. Przenosząc się Na tu i teraz trzeba powiedzieć, że nigdy tak blisko naszych granic nie było wojny. Kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, Polska otworzyła swoje granice. Polacy otworzyli swoje domy. Wyciągnęliśmy rękę z chlebem. To była solidarność i jest to solidarność dzisiejszego świata. To, co dzieje się na naszej wschodniej granicy, to nie my za to odpowiadamy. Za to odpowiada prezydent Białorusi. To on sprowadza imigrantów, przewozi je na granicę nierzadko uzbrajając w kamienie, kije i cegły i przepycha, nawet wtedy, kiedy dosłownie po drugiej stronie granicy stoją nasi żołnierze i nasza Straż Graniczna. Na przeważającej części granicy wybudowaliśmy mur, który przekraczają, niszcząc go, nasze służby z powrotem, niezależnie od ustawy o uchodźcach, odprawiają tych imigrantów, którzy przyszli z zamiarem złamania naszego prawa i przekroczenia nielegalnie naszej granicy. I tutaj trzeba powiedzieć, że Polska ma prawo do obrony własnej granicy. Polska ma prawo do obrony i do bezpiecznej granicy. Problem humanitarny jest otwarty, ale mamy prawo bronić swojej granicy. Polska nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest nasze życie, bo mamy tylko je jedno. Czasami zdarza się tak, że ojczyzna potrzebuje naszego życia, ale jak przeżyjemy swoje życie, jeżeli będziemy z niego zadowoleni, to ojczyzna też z tego skorzysta. Ojczyzna będzie miała korzyść.
Dziękuję Wam bardzo wszystkim za obecność, która jest przejawem Waszej patriotycznej postawy i szacunku wobec narodu, historii i tych, którzy oddali życie za wolność naszej ojczyzny. Cześć pamięci i chwała wszystkim poległym, cześć i chwała bohaterom imiennym i bezimiennym, weteranom i kombatantom walk. Chwała Wojsku Polskiemu. Wspominając dzisiaj z największym uznaniem weteranów walk o niepodległość oraz obrońców naszej wolności w przeszłości, myślmy też z uszanowaniem o polskich żołnierzach służących Rzeczpospolitej Polskiej obecnie, a także o ich rodzinach. Polski żołnierz od wieków stoi na straży bezpieczeństwa naszych granic, a tym samym dba o nas wszystkich, o nasze rodziny, dzieci, wnuki, o nasze życie, zdrowie i mienie. W tym szczególnie trudnym, zwłaszcza dla wschodniej granicy okresie składam wszystkim wojskowym A także służbom mundurowym, przedstawicielom Straży Granicznej i Policji wyrazy najgłębszej wdzięczności za ochronę polskich granic, a tym samym za nieustanne zapewnianie bezpieczeństwa rodakom. Wasza odwaga, determinacja, gotowość do służby, zaangażowanie i niezłomność są godne podziwu. Dziękuję za tę wierną służbę dla naszego kraju. Dziękuję za budowanie pięknego wizerunku Polski. Dziękuję za zapewnienie bezpieczeństwa nam wszystkim.
Jest to rzeczywiście piękny dzień. Nie tylko pogoda nam dopisała, ale rocznica 1920 roku przypomina nam, jak ważną wartością jest bezpieczeństwo. Chciałam podziękować szczególnie Wojsku Polskiemu, które zawsze stoi na straży naszego bezpieczeństwa, naszej wolności, ale też innym służbom, Straży Pożarnej, Policji, ale tutaj szczególny ukłon, bo są na pierwszej linii obrony naszej granicy, szczególny ukłon składam Straży Granicznej i waszym rodzinom, bo daliście przykład bohaterstwu. Daliście przykład tego, że zostawiacie swoje rodziny, że jest to rzeczywiście służba, że mimo różnych sytuacji na granicy, mimo nawet rozpaczy widniejącej na oczach tych ludzi, którzy próbowali przejść, bo tak naprawdę było to wszystko spowodowane reżimem Łukaszenki i najazd na naszą granicę był spowodowany tym, żeby sprowokować Polskę do działań. Dziękuję Wam za zimną krew, za to, że zawsze się staracie podchodzić do każdego człowieka po ludzku. Drodzy Państwo, jest to piękne święto i trzeba się radować. Trzeba też pamiętać o wszystkich naszych przodkach, którzy polegli w obronie granic Polski, w obronie suwerenności Polski, w obronie naszej tożsamości, w obronie też naszej wiary. Wówczas wszystkie siły i wszyscy Polacy się zjednoczyli. Ja tutaj w dniu dzisiejszym i w chwili obecnej, w jakiej się znajdujemy, nie tylko jako miasto, jako powiat, ale jako kraj, życzę nam wszystkim, abyśmy dostrzegali to, co jest ważne, abyśmy zawsze wiedzieli, że jest ktoś, kto czuwa, że są służby, które zawsze są gotowe poświęcić swoje życie, swój los za nas, za Polskę. Życzę przede wszystkim nam radości i miłości w sercu do drugiego człowieka i do siebie samego, bo to jest bardzo ważne. Aby miłować drugiego człowieka, trzeba też pokochać siebie. Życzę nam wszystkim spokojności duszy, rozważnych działań, przemyślanych działań.
I pokoju, pokoju w Polsce. Niech żyje wolna Polska, cieszmy się, radujmy się, bo to jest dzisiaj rzeczywiście ważne święto. Wszystkiego dobrego.